Jeżeli zastanawiasz się, czy przejść na dietę wegańską, ale myślisz sobie, może to nie dla mnie, bo jest to zbyt skomplikowane, to zapraszam Cię serdecznie na rozmowę z Anią Sudoł. Dzień dobry. Naszą specjalistką od wegańskich przepisów. Aniu, jesteś autorką kilku e-booków z wegańskimi przepisami. Powiedz, które najlepiej tak naprawdę się sprzedają, które ludzie najbardziej łakną? Czy są to słodycze wegańskie?
Ludzie cały czas mnie namawiają, żebym stworzyła e-booka poświęconego całkowicie przepisom na słodycze, ale jeszcze nie dałam się przekonać, bo bardzo lubię, jak te moje e-booki to taka całość, czyli mamy przepisy właśnie takie słone, przepisy słodkie, przepisy na obiady, na śniadania i najbardziej popularne, mam wrażenie, są takie dania konkretnej kuchni, na przykład kuchnia tajska albo kuchnia polska, kuchnia włoska.
Mhm. Mhm. Czekaj, czekaj, chcesz mi powiedzieć, że kuchnia polska może być wegańska? Przecież te kotlety schabowe, rosół w niedzielę oczywiście standardowo na kurze, albo no niektórzy mówią, że kebab, ale <laughs> no niekoniecznie.
Tak, jak najbardziej kuchnia polska też może być wegańska i nawet tradycyjnie kuchnia polska skręcała właśnie bardziej w tą wegańską, wegetariańską stronę, bo mięso po prostu było drogie. I statystyczny Polak kilkadziesiąt, kilkaset lat temu widział mięso 2 razy w tygodniu, to taki maks. Więc nawet w wypiekach jaja były zastępowane ziemniakami, żeby było taniej, a takie tradycyjne przepisy typu bigos, czy właśnie różne zapiekanki, babki, nawet gołąbki czy pyzy, no to wszystko to też jest wegańskie.
Mhm.
Ja właśnie teraz przygotowuję nowego e-booka z przepisami z ziemniaków i będzie tam bardzo dużo przepisów kuchni polskiej i właśnie takich przepisów, które gotowały nasze babcie, takich przepisów regionalnych, które znamy gdzieś tam z opowiadań, czy właśnie z domu.
Mhm.